O piątej wstaję, jadę autostradą, 5:45.
Autostradą jeździsz?
Witam. Dzisiaj spotykamy się na Zarabiu koło Myślenic, blisko Krakowa, jak co roku na Międzynarodowym Dniu Głuchych. Bardzo się cieszę, że już od wielu, wielu lat spotykamy się przy tej okazji z panem Bogdanem Dąsalem, pełnomocnikiem prezydenta miasta Krakowa do spraw osób niepełnosprawnych. Wykorzystuję tą chwilę i chcę porozmawiać. Witam.
Miło mi.
Cieszę się bardzo, że się spotykamy znowu tutaj w tym miejscu. Dzisiaj piękna pogoda. Pierwsze takie pytanie, jak pan, panie pełnomocniku, ocenia nasze wydarzenie tutaj organizowane przez Polski Związek Głuchych?
Wydarzenie ma charakter wojewódzki, ale biorąc pod uwagę współpracę, jaka ma miejsce między Polskim Związkiem Głuchych a samorządem krakowskim, Urzędem Miasta, to bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Mówię to również w kontekście sytuacji związanej z obowiązywaniem od ponad roku ustawy o języku migowym. Ustawa nakłada obowiązek realizacji procedur umożliwiających osobom niesłyszącym załatwienie spraw w Urzędzie Miasta. Procedury, które obowiązują, są efektem współpracy między Urzędem Miasta a Polskim Związkiem Głuchych i muszę powiedzieć, że dzięki temu praktyczność i sprawdzalność tych procedur ma miejsce. Także cieszę się, że to, o co zabiegaliśmy od wielu lat i co w sposób usystematyzowany umożliwia załatwianie spraw osobom niepełnosprawnym w urzędzie, wreszcie jest zrealizowane.
Ja również bardzo się cieszę i potwierdzam to, co pan mówi. A teraz mam takie pytanie, co na przyszłość? Czy my jako środowisko ogólnie osób niepełnosprawnych możemy liczyć na kolejne ułatwienia Ułatwienia, które pozwolą mieszkańcom niepełnosprawnym Krakowa lepiej funkcjonować w Krakowie.
Zgodnie z zapowiedziami Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej rok 2014 ma być rokiem, w którym rozpoczną się, można powiedzieć, radykalne zmiany odnośnie funkcjonowania Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Jest to fundusz celowy, który dysponuje środkami na zabezpieczenie potrzeb osób niepełnosprawnych, w tym również środowiska osób niesłyszących. Bariery w komunikowaniu się, sprzęt ortopedyczny i rehabilitacyjny, dofinansowanie dla organizacji pozarządowych działających na rzecz osób niepełnosprawnych. To są te zakresy zadań, które będą dofinansowane w tej chwili nie w sposób centralny, tak przynajmniej zakładają te zmiany, ale środki będą dzielone przez samorząd wojewódzki, czyli Urząd Marszałkowski. Zakładane zmiany przewidują również współpracę z organizacjami pozarządowymi działającymi na rzecz osób niepełnosprawnych, które mają być partnerem opiniującym zadania, które będą otrzymywały te dofinansowania. I tutaj postrzegam bardzo dużą rolę właśnie takich organizacji jak PZG, które działają w zasięgu ogólnowojewódzkim i wierzę, że współpraca z samorządem wojewódzkim będzie owocowała tym, że radni samorządowi będą mieli o wiele bardziej kompleksową i całościową informację na temat potrzeb, które na terenie województwa w różnych zakresach różnych niepełnosprawności będą miały miejsce.
Rozumiem, że za tymi zmianami pójdą większe pieniądze dla organizacji pozarządowych.
Czytając projekt zmian ustawowych, znalazłem tam zapis mówiący o tym, że wielkość środków będzie przyznawana zapisem algorytmu, który będzie brał pod uwagę różne uwarunkowania, takie jak ilość osób niepełnosprawnych, ich rodzaj niepełnosprawności, stopień niepełnosprawności. Biorąc pod uwagę informacje, które z ostatniego powszechnego spisu statystycznego wynikają, Małopolska jest tym województwem, które jest liderem, jeżeli chodzi o ilość osób niepełnosprawnych. To Pozwala przypuszczać, że ilość środków, która tutaj musi być skierowana, też będzie odpowiadała tym potrzebom. Tak to widzę.
Dziękuję bardzo za spotkanie, za ten krótki wywiad. Proszę o parę słów do osób niesłyszących, które oglądają nasz portal www.glusi24info.
Polski Związek Głuchych jest tą organizacją pozarządową, która jest na swój sposób wyjątkowa. Jest to organizacja, która w bardzo dużym zakresie integruje środowisko. Myślę, że inne organizacje mogłyby czerpać przykład, w jaki sposób wy na co dzień, w sposób praktyczny wspieracie osoby niesłyszące, w jaki sposób integrujecie, tak jak mówię, to środowisko i nie papierowo, ale realnie ułatwiacie życie osobom niesłyszącym przy załatwianiu spraw, przy staraniu się o różne pomoce. Jednym słowem, nie do przecenienia wasza jest rola i w ten sposób właśnie organizacje pozarządowe powinny działać pomocowo na rzecz swoich członków.
Dziękuję za ciepłe słowa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.